Cześć, Okęcie, samoloty, samoloty. Z Anglii do Polski, z Polski do Anglii. Znowu w tamtą stronę, także do zobaczenia na angielskiej ziemi. Cześć. Czy pamiętacie film, w którym pokazywałem zislamizowany Londyn, czyli Londonistan, i mówiłem, że i w Polsce tak niedługo będzie? Oto przykład na lotnisku Okęcie w stolicy Polski, w Warszawie. Spotkałem i nagrałem ducha, kobietę ubraną w zasłonę z dziurami na oczy. Czy to jest bezpieczne, czy taki strój spełnia standardy? Nie wiem, czy ja mógłbym po prostu tak się zakryć i tak chodzić. Widocznie w Polin mamy już różne standardy, gdzie Polak jest tylko do robienia tego, co władzunia chce, a inni mogą robić, co oni chcą.